Więc tak, chciałbym, żebyście wiedzieli o kilku rzeczach. Żeby zrozumieć, w jakiej sytuacji stawiana jest często federacja. I wielu z Was pisze, pokażcie dowody i tym podobne. Mianowicie nasz kolega tutaj obok również zawsze prosi o dowody. Ale jesteśmy dużą firmą, która organizuje bardzo duże eventy i też musimy działać zgodnie z prawem. I nie możemy pokazywać screenów, maili, SMS-ów i tym podobne, bo takie rzeczy są objęte klauzulą poufności i chyba jesteś świadom tego, że gdzieś tam fajnie jest się obrzucać screenami, nie? I pokazywać to. No ale każda umowa, którą podpisujemy z zawodnikiem, zawiera taki zapis, że wszelkie ustalenia prowadzone oficjalnymi kanałami komunikacyjnymi, czyli SMS, mail są poufne i jak ktoś to robi po prostu, czyli rzuca się tymi screenami i tak dalej, no to musi liczyć się z konsekwencjami. My nie możemy sobie na to pozwolić. Nam zależy na fajnych relacjach z zawodnikami i staramy się bardzo, żeby te relacje były bardzo dobre. Zobacz, stary, ty też i ludzie, ilu zawodników pojawiło się u nas na gali. Aktualnie to 90 osób. Kilku osobom podziękowaliśmy ze względów wizerunkowych, ale generalnie mamy super relacje z większością. Lil Masti, Najman, Ozdoba i Bonus to chyba jedyne osoby, które miały z nami problem. Teraz jest tak, że każdy widzi, jaki sukces odniosła federacja. Wypasione gale, najwyższa sprzedaż pay-per-view w Europie i niestety, ale czasami ktoś dochodzi do wniosku, że nagle skoro federacji tak dobrze idzie, to pora zażądać absurdalnego wynagrodzenia. I tutaj mówię, stary, właśnie o tym, co było na tej kartce, że to nie jest, stary, podwyższenie kwoty o na przykład 50 tysięcy, czy wiesz, czy na przykład o 10%, 20%, tylko to jest dwukrotne podwyższenie kwoty, która i tak już podstawa była ogromna i w momencie, gdy podwyższasz tą podstawę o 100%, to, stary, robi się obrzydliwe, stare siano, którego ja nie wiem, czy ktokolwiek, wiesz, <laughs> byłby w stanie na to normalnie patrzeć, stary. I też chciałbym, żeby ludzie to zrozumieli. Ty wiesz, że to jest obrzydliwe siano i jako, że jest tutaj dużo ludzi z Watahy, to mam nadzieję, że no, ludzie ci ufają też trochę, więc to jest obrzydliwe, obrzydliwe.
Nie no, to jakby ta pierwsza kwota, która już była za tamtą galę, to już jest ogromna i przewyższa moje wynagrodzenie.
Już jest ogromna. Tak. A teraz
A ta druga to już...
ta druga to już jest po prostu, no to już jest po prostu żart, nie? W każdym razie, tak było z Lil Masti, no i niestety też z Arkiem.
Czyli z Arkiem o pieniądze poszło.
Mieliśmy jeszcze dwa takie przypadki, ale to wśród osób wewnątrz struktury. W każdym przypadku skończyło się tak samo i zawsze będzie się tak kończyć. My rozumiemy, że ktoś chce podwyżkę. Jasne, to naturalny i normalny proces i uwierzcie, że większość zawodników ma ułożony plan na kilka walk do przodu. Za pierwszą walkę dostajesz tyle i tyle, jak wygrasz, no to dostajesz tam na przykład więcej, rozwijasz się, masz prawo dostać podwyżkę i tym podobne. I zawsze jesteśmy otwarci, siadamy i gadamy i jeżeli popytasz się też zawodników właśnie wewnątrz i na pewno są ludzie, którzy są w stanie się z tobą podzielić jakąś informacją, to nie bez powodu, stary, niektórzy zawodnicy są z nami tak długo, bo my naprawdę, stary, wynagradzamy ludzi, gdzie płacimy naprawdę horrendalne siano.
Nie, no tak, pieniądze macie bardzo dobre, no porównując do innych federacji, no to elegancko.
Tak. I podwyższamy te stawki, wiesz, gdzieś tam progresywnie, stary, nie?
Elegancko.
I nie ukrywam, że, stary, w momencie, gdy też ktoś się angażuje, ty się na przykład bardzo angażujesz, to jakby rozumiem to, że zasługujesz na podwyżkę, nie? Tak jak, stary, w każdej pracy, nie?
Uuu. <laughs>
Tylko że to nie może też być coś takiego, że ktoś zażąda, wiesz, na przykład plus 200%, no albo plus 600%, jak Arek, nie?
O.
I jakby oddaję Arkowi wszystkie stare honory, bo to jest zajebisty ziomek, zajebisty ziomek.
600% chciał podwyżki. To tego nie chciałem.
I najważniejsze jest to, że to nie była kwota do negocjacji, nie? Arek powiedział, że to jest ultimatum i tyle.
A teraz w momencie, gdy już widzi, że rezygnujecie z niego, to nie chciał wrócić do negocjacji i jednak obniżył tą stawkę, czy? Czy zauważyłem, że u was jest taka tendencja, że jak wiesz, ktoś przesadzi z kwotą, to mówicie stanowczo nie i się obrażacie.
Nie, stary, bo jeżeli ktoś daje ci możliwość negocjacji na zasadzie, że na przykład Arek mówi tyle, my mówimy tyle i my na przykład mówimy tyle ci nie damy, Arek, ale możemy lekko zwiększyć naszą propozycję, a ktoś ci odpowiada nie, że nie, to jednak spotkajmy się tam, że on teraz obniża, to tu było, stary, nie.
Aha. Stanowczo.
I daję wam ultimatum. Będę z wami, jak zapłacicie mi tyle i tyle.
Mm.
No i po prostu, stary, wiesz, ja nie chcę, stary, i zarząd, i cała firma, my nie możemy się dać, stary, terroryzować w taki sposób, no bo to jakby tak, stary, było, no to każdy by, stary, robił to samo, nie?
Mhm.
Nagle ludzie zaczynają pisać w komentarzach, że Fame MMA to są skąpcy i idealnym przykładem właśnie jest Arek, bo ludzie pisali o Arku, że przecież wszyscy go żałują, zarzucają nam, że go nie szanujemy i nie doceniamy. Ja, stary, doskonale wiem, jaki jest wkład Arka w galę i, stary, nigdy nie odbiorę mu honorów tego, co zrobił, bo on był z nami, stary, od początku, to jest zajebisty ziomek, stary, i on zawsze gdzieś tam wspierał nas dobrym słowem, pomagał, wiesz, no tworzył z nami po prostu tą firmę.
Mm.
Tylko w momencie, gdy słyszysz, stary, Coś takiego, że nawet nie można pogadać na przykład o kwocie, no to wiesz, że coś już jest nie tak, stary, że coś nie trybi, nie?
No tak, ale będziecie szukać innego konferencjera? Tak to się mówi, nie? Konferencjer.
No ja gali nie poprowadzę, to ci od razu mówię, stary. Więc jeżeli chodzi o mnie, to ja nie dotykam prowadzenia gali. No kwestia jeszcze gdzieś tam przyszłości, już niedalekiej, no bo za chwilę gala, to zobaczymy, kto będzie konferencjerem.
Mm.
Będziemy szukać, nie? Mamy już... Mamy już jakieś osoby, gdzie rzeczywiście jest fajny potencjał na konferencjera. Ja nie ukrywam, że gdzieś tam jest jakaś ta przykrość wywołana Arkiem, bo ja totalnie jakby nie rozumiem po prostu tego, że wiesz, że Arek był z nami od początku, no i zarzucił te ultimatum, że nie ma starej negocjacji i tyle, nie?
Mm.
Jest plus 600% i nara, nie? No i to nie może być tak, że ktoś może dostać więcej na przykład niż zawodnik, który stary trenuje,
Uuu, już takie kwoty były.
który trenuje, który jest obijany, który przez 3 miesiące na przykład stary dzień w dzień musi trzymać jakiś określony lifestyle i wiesz, i męczyć się po prostu, żeby doszło do tej walki.
Mhm.
Już nawet mogę podać przykład ciebie, gdzie ty stary mając cukrzycę, no zobacz, jak twój lifestyle musi wyglądać w momencie, gdy przygotowujesz się do walki.
Mm.
Bo mimo, że się jesteś przyzwyczajony do tego i tak dalej, to oglądając ten film o tym cukrzyku, ja sobie stary świetnie zdaję sprawę, że to mimo tego, że regularnie już to robisz i gdzieś tam wyszło ci to w nawyk, to jak ja bym nagle musiał prowadzić taki lifestyle jak ty, to jestem pewien, że stary musiałbym się w to długo wdrożyć, nie?
Mm.
Dlatego właśnie mówię, że to...
Czyli co, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
No pięknie to skwitowałeś, nie? No, ja jakby, tak jak mówię, nie? Wiele, wiele rzeczy można zrozumieć, ale rozmowę powinien kontynuować z nami gdzieś tam. Może byśmy doszli do jakiegoś porozumienia, wiesz, w przyszłości na zasadzie takiego, że jakby się zgodził, nie?
Mm.
Wcześniej na jakieś tam nasze ustalenie z naszej strony odpowiedziałby na przykład swoją odpowiedzią i gdzieś byśmy się tam, wiesz, przegadywali, ale w momencie, gdy stary masz koniec negocjacji i tak dalej, no to jest... Tak nie może być, tak?
No nic, miejmy nadzieję, że teraz ludzie jak będą oglądali drugą konferencję, no to i wy jakoś będziecie bardziej żywiołowo zadawać te pytania, będą ciekawsze, nie będzie pauz i że będą zadowoleni. Teraz już wiedzą, o co chodziło. Ja też już wiem, o co chodziło. A pieniądze to każdy od razu wiedział, że chodzi o hajs. No ale mamy potwierdzenie. To co, życzę powodzenia, panie Boxdel.
Dziękuję, mam nadzieję, że ta gala wyjdzie zajebiście. Wstanę i gdzieś tam szacunek należy oddać, więc dziękuję ci, stary, za ten program.
Dziękuję.